Witajcie na kolejnych świadectwach. Serdecznie zapraszam wszystkich do posłuchania o niesamowitym działaniu urządzeń firmy prife, o urządzeniach iTeraCare, BioLite i OXYtap. Serdecznie zapraszam.
Cześć, witajcie.
Cześć, cześć.
Na pewno wielu z Was zna taką roślinę, która się rozsiewa wszędzie. Barszcz chyba Sosnowskiego się nazywa. To jest taka roślina, gdzie ona parzy, ale w momencie zetknięcia się z nią to nic nie czuć. I to poparzenie wychodzi dopiero dwa trzy dni później. Dlatego ja już takie doświadczenie z tą rośliną miałem, bo kiedyś kosiłem wokół naszej posesji te barszcze, nieświadomy tego, co ona potrafi złego zrobić. I później miałem całe nogi poparzone i te nogi dość długo się e, później goiły. Natomiast teraz niedawno, jakieś dwa tygodnie temu, byliśmy na spacerze z dziećmi i nasz młodszy syn nagle wpadł do wody, dlatego ja popędziłem, żeby go ratować, nie zważając na nic. I dwa dni później zauważyłem, że po prostu mam jakieś bąble na nodze i skojarzyłem, że właśnie tam w tych zakrzaczeniach była, był ten barszcz, gdzie musiałem się o niego otrzeć. No to to, co zrobiłem, od razu wziąłem suszarkę i naświetlałem przez piętnaście minut pierwszego dnia, kolejnego dnia pół godziny. To miejsce dość piekło, także to było takie trochę mało komfortowe. Natomiast gdzieś na spotkaniu usłyszałem ostatnio, że często tak jest, jak mamy jakieś wyzwanie i naświetlamy dane miejsce, to to miejsce jakoś jest bardziej wrażliwe na, na temperaturę, na, na, na to nasze urządzenie. Dlatego nie zważałem na nic, dmuchałem przez to pół godziny. No i, tak, i, i to tak zostawiłem. I już w kolejnych, chyba dwa dni później patrzę, a tego, tych bąbli w ogóle już nie ma. One się jakby wycofały, wsią-, wsiąkły i, i generalnie kilka dni, tydzień, tydzień czasu nie ma śladu po tym. A pamiętam, jak kiedyś po prostu to był bardzo długi czas, żeby to wyleczyć, a później jeszcze były blizny, a tutaj po tygodniu już nie ma śladu. Także coś niesamowitego, jak, jak tak łatwo możemy sobie pomóc i traktować to urządzenie jako taką pierwszą pomoc na wszelkie możliwe zdarzenia, które jak się ma dzieci, no to wiadomo, że, że pełno takich że zjawisk może wystąpić. Następna też taka inna historia sprzed chyba dwóch miesięcy, gdzie
Zero dwa tego roku, dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Bogumiło, mogłabyś mikrofon wyciszyć?
Nie? To u nas pani odbierze?
Ja proponuję też wszystkim, którzy tutaj nie chcą nic mówić, wyciszyć ten mikrofon, bo to nam będzie bardziej komfortowo słyszeć.
Tak, oczywiście, bo uważyła.
O, super. I znowu się włączyło Bogumiło, także na, na przyszłość wyłącz to od razu. Ja jakieś półtora roku temu miałem problem z zębem. Okazało się, że trzeba było go potraktować No, dentystka kanałowo mi to zaczęła leczyć, wyleczyła. Pamiętam, ból był niesamowity, zanim podję, podjęła to leczenie. Natomiast jakieś dwa miesiące temu ten sam ząb zaczął znowu mnie boleć. I to tak trochę pobolewał, no to traktowałem to naszym urządzeniem terahercowym i to przechodziło i mogłem spokojnie spać, ale ten ból zaczął się nasilać. Z dnia na dzień był coraz większy, aż w końcu chyba pod, na trzeci dzień ból był już tak nie do zniesienia, że nawet jak dmuchałem, to, to ten ból się wzmagał. Dlatego rano jak wstałem, ten ból był bardzo silny, usiadłem na nasze bajo, nic nie to nie pomagało. W południe znowu usiadłem, znowu nic nie pomagało. Dmuchanie nic nie dawało, nawet nie mogłem językiem dotknąć tego zęba. Ból w skali od jeden do dziesięciu to ja bym tak ocenił na osiem dziewięć, dlatego około południa zacząłem szukać dentysty, który byłby w stanie go wyrwać, bo to siódemka to tam to już nieistotne, byle się pozbyć tego bólu, ale okazało się, że terminy do dentysty są na przynajmniej dwa tygodnie naprzód. A nasza dentystka, która nas, nami się opiekuje, no to ona nie wyrywa. Ale w końcu zadzwoniłem do niej i ona mówi, że spróbuje załatwić jakiś termin. Kogoś tam przesunęła, następnego dnia o trzynastej umówiła mi termin. No i tak z tym bólem funkcjonowałem cały dzień. Wieczorem jak wróciłem do domu, usiadłem jeszcze raz na bajo i wtedy poczułem się bardzo komfortowo, jakby zapomniałem o tym bólu. I tak siedziałem nawet półtorej godziny, pamiętam, na, na tym urządzeniu i przestrzegam, żeby tak nie robić. Z wiedzy, którą mam teraz, no tak bym nie postąpił, ale generalnie jak trzeci raz wieczorem siadłem na bajo, to ten ból jakby ustąpił. Nie całkowicie, ale stał się taki mało jakby wyczuwalny. Także przespałem całą noc bez, bez bólu. Rano wstałem, coś tam czułem, poszłem zrobić prześwietlenie i o trzynastej, jak stawiłem się u naszej dentystki, to ona się pyta, który ząb to jest dokładnie. Ja mówię, no, no dokładnie to już nie wiem, bo, bo ten ból mi przeszedł. Ona wzięła to urządzenie takie z lustereczkiem, zaczęła stukać po zębie, mówi, ten nie, tamten, no chyba nie. No w sumie to już teraz nie wiem, który to był ząb. Ona wzięła prześwietlenie, mówi, tutaj jest jakieś rozszczelnienie, mówi, no to coś tam nawierciła, jakąś tam dała antybiotyk i to wszystko robiła bez znieczulenia. I ja jestem w szoku, że z takiego bólu praktycznie w ciągu jednego dnia można bez żadnego zabiegu dentystycznego wyjść, że ten stan zapalny się po prostu zniwelował. Organizm sobie z tym poradził, oczywiście przy wsparciu naszych urządzeń. Natomiast też nie polecałbym takich zabiegów intensywnych trzy razy dziennie komuś, kto dopiero zaczyna. To jest fajne, jak już mamy takie urządzenia, jak już stosujemy to na co dzień, I jak mamy taką sytuację awaryjną, no to wtedy można intensywnie z tego skorzystać. Natomiast jeżeli ktoś, nie korzystając z bio, zrobiłby to, co ja, no to mogłoby się to źle dla niego skończyć. Mam tu na myśli efekty mocnego oczyszczania. Dlatego warto te urządzenia mieć, warto je stosować na co dzień, żeby w razie takiej nagłej sytuacji móc z nich w pełni skorzystać. Także to takie dwa moje własne doświadczenia ze sprzętem Bio, no i tak samo z iTeraCare.
Dokładnie, dziękujemy.
Napisz S M S po więcej informacji. Umożliwimy Ci zakup oryginału i zaopiekujemy się Tobą przez całą kurację. Tobą i Twoją rodziną. Serdecznie zapraszamy do kontaktu. Dziękuję za uwagę, dziękuję za to, że jesteście, bo to my wszyscy tworzymy ten kanał. Pozdrawiam cieplutko.